Sponsorem odcinka jest Robert Siwek. Serdecznie dziękujemy za wsparcie. Szedł przez pustkowie. Przemierzał je od tysięcy lat. Kraina, w której się znajdował, przepełniona była skałami, piaskiem, pyłem i wymuskanymi przez wiatr kamieniami. Wiedział, dokąd idzie. Jego ludzka sylwetka była jedynym aspektem, który wskazywał, iż może być człowiekiem. Tylko może, gdyż jego twarz nie posiadała w sobie nic z ludzkiej poza konturami. Utworzona była z kartek papieru skompresowanych do formy pociągłego lica. Jego włosy, jakimi były strony z książek zapełnione literami, falowały na wietrze, tworząc płomieniste formy. Jego ubranie składało się z granatowych spodni, kamizelki oraz płaszcza. Zaś przez jego szyję przewieszony był medalion o barwach ognia. Istota owa nie znajdowała się ani na planecie zwanej Ziemią, ani w jakimkolwiek innym materialnym świecie. Jej byt ograniczał się do tego fikcyjnego pustkowia, nie mniej fikcyjnego niż ona sama. Każde bowiem ziarenko piasku utworzone było z liter, piasek. Każdy kamień z kamienia. W świecie książek i opowieści nie było bowiem pewniejszego i stabilniejszego tworu niż litery, które raz przeczytane formowały w umyśle czytającego obraz indywidualny, osobisty, o charakterystyce nie innej, niżeli dana osoba przeczytała. Nienazwany jeszcze podróżnik przemierzał wydmy piaskowe, omijał zdradliwe ruchome piaski, aż w końcu krajobraz zaczął się zmieniać. Piasek zaczęły zastępować skały. Dały one początek fundamentom, a fundamenty kamiennemu miastu z masywną wieżą w samym centrum. Kiedy przechodził przez główną bramę, oczom podróżnika ukazały się istoty zamieszkujące kamienne przybytki. Posiadały wężowate cielska, cztery dłonie, gadzie głowy i łypały groźnie na nowo przybyłego. Granatowo ubrana istota ścisnęła medalion, po czym wyjęła z kieszeni notes. Napisała na jednej z kartek jednym ze swych paznokci słowo pochodnia, po czym rzuciła kartkę na grunt.
Papier zatrzeszczał i zaskwierczał, przeobraził się w kij zakończony ciasno owiniętymi szmatami, nasączonymi ropą, po czym zapłonął w miejscu materiału. Nieznajomy wziął pochodnie do rąk i w ten sposób wznowił swoją podróż ku wieży. Żadna z wężowych istot go nie tykała, nie śmiała wchodzić mu w drogę. I w ten sposób podróżnik dotarł z palącą się pochodnią do podnóży wieży. Tam przed wrotami nieznajomy zapukał dwa razy w kołatkę. Wrota otworzyły się i oto w progu stanęła istota w czerwonych szatach. Nie posiadała oczu, zaś to jej usta zawierały w sobie szczerzące się zęby o dość dużych rozmiarach. Witaj, witaj, patronie wszystkich pisarzy, rebusie natchniony. Witaj, królu kłamstw, malewisie trujący. Odparł podróżnik w granatowym stroju. Czy mam rozumieć, iż przybyłeś tutaj sam? Spytał władca krainy. Nie inaczej, przyjacielu, nie inaczej, odparł Rebus, siląc się na jak najbardziej zbędną kurtuazerię. W parę chwil później obaj zniknęli za wrotami, przechodząc do wnętrza wieży. Poczęli nieśpiesznie wchodzić po schodach ku górze. Słyszałem i wierzę, iż to wieści sprawdzone, iż coraz mniej ludzi jest kreatywnych, zaczął Malewis. Ludzie są w stanie stworzyć to, co widzieli, lub kiedy łączą parę elementów z różnych wspomnień. Nikt nie wymyśliłby smoków, gdyby nie natykano się na kości dinozaurów. Kreatywność nie jest w stanie być samowystarczalna, potrzebuje nieraz kontekstu, inspiracji, lecz nie odtwórstwa tego, co już jest. Ach, no tak, stare i znane problemy z innowacyjnością. Powiedz mi, jak ma się ten, który spisuje teraz naszą historię? Jest zapuszczonym dziadem, który lubi nadużywać papierosów. Poza tym chyba nie ma zbyt dużych problemów. A co z jego kreatywnością? Jest jaka jest. Czerpie ją z tego, co zobaczy i co mu się spodoba. Gdyby nie to, nie wyglądałbym tak, jak wyglądam. A ty jak mnie widzisz? Jako istotę o wielkiej paszczy. Pewnie ów pisarz nie lubi kłamców. Pisarze to kompulsywni kłamcy, inaczej nie napisaliby ani jednego opowiadania i ani jednej książki. Fikcja to ich najmocniejszy filar kreacji. A postacie? Postacie zawsze były tym, co litery dla nas. Esencją istnienia. Nie ma bowiem takiego opowiadania, które byłoby ciekawe bez postaci w nim umieszczonych. Bez postaci historia nie może się rozwijać, chyba że chcesz poświęcić swoją pracę jedynie opisom miejsc i historii krainy, ale to już inna bajka.
Więc po co my jako postacie istniejemy? By zabawiać tych, którzy śledzą nasze przygody, by zobaczyć świat naszymi oczami, by poczuć piasek kłujący cię w twarz, kiedy przewracają kolejną kartkę w pustyni i w puszczy. Nie uważasz jednak, iż te wszystkie opowieści nie są zbyt znane? Przytaczane tyle razy, iż straciły już wszelki kolor, wszelką tajemnicę? Dlatego potrzebujemy coraz to nowszych opowieści, takich, które zasadzą ziarno wyobraźni w umysłach. Zaś stare opowieści będą nadal czytane. Każdy nowy czytelnik, każde nowonarodzone dziecko, gdy dojrzeje na tyle, by móc czytać, będzie podróżować tymi samymi ścieżkami, jakie zostały wytyczone przez stare opowiadania. Pokres czasów człowieka? Pokres czasów ludzkości, zgodził się Rebus. Wreszcie obaj przeszli do gniazda wieży, a w nim, na planie gwiazdy Dawidowej, znajdowały się półki wypełnione księgami, ceglany kominek z buchającym ciepłym ogniem, zaś pośrodku biurko z dębowego drewna i para foteli po obu jego stronach. Malewis zasiadł ze swoim stanowiskiem pracy, podczas gdy natchniony zajął miejsce po przeciwnej stronie. Zatem, Rebusie, z czym do mnie przychodzisz? Zaczął król kłamstw. Przychodzę po coś, co nie ma formy fizycznej, jest sprzecznością samą w sobie, jednak pełni kluczową funkcję w opowiadaniu, nadając mu charakteru. Jakiego typu opowieści? To nieistotne. Ach tak, oksymoron. Dobrze zgaduję? W rzeczy samej. Jakiego zatem oksymoronu potrzebujesz? Możliwie absurdalnego, sprytnego, lecz nie za prostego. A zatem gorący lód odpada. Przygryzł wargi król kłamstw. Wstał, podszedł do jednej z półek, po czym wyciągnął jedną z ksiąg. Powrócił na swoje miejsce i otworzył ją. Trójkątny prostokąt? Nie. Płaska kula? Zbyt kontrowersyjne. Cnotliwa kurwa? Nie, potrzebuję czegoś mniej obscenicznego. Zatem, co byś powiedział na niewinny morderca? Może być. Coraz mam mniej opcji. Ten oksymoron nada się wystarczająco. A więc postanowione. Odparł Malewis. Dotknął swymi paznokciami kartki papieru, po czym wyciągnął szlaczek liter układających się w oksymoron. Przełożył go na pustą kartkę nieco pożółkłego papieru, po czym schował ją do koperty wyciągniętej z szuflady. Zapieczętował ją płynnym woskiem i przycisnął swój sygnet, aby jego ornamenty składające się z węża pożerającego ogon odcisnęły się w jak najdrobniejszym detalu. Gotowe, powiedział po chwili.
Rebus wziął od niego kopertę i schował do kieszeni swojego płaszcza. Skoro mamy to już za sobą, masz może coś, czego moglibyśmy się napić? Powiedział sugerująco. Ach, oczywiście. Gdzie moje maniery? Jad kobry czy może skocz? Wezmę skocz. W chwilę później zarówno Rebus, jak i Malewis pili trunek swojego wyboru. Gwiazda oświetlająca pustkowie poczęła chować się za horyzontem. Natchniony jeszcze długo rozmawiał ze swoim przyjacielem, rozmawiając o sprawach bardziej lub mniej abstrakcyjnych. W końcu jego wizyta dobiegła końca. Pożegnał się, opuścił wieżę odprowadzony przez swojego rozmówcę, króla kłamstw. Udał się dalej, za kamienne miasto, ku terenom skalnego pustkowia, jakie rozciągały się aż po horyzont. Szedł dość długo, podpierając się kosturem, który uformował parę chwil po tym, kiedy zmęczenie mu doskwierało. Drewniana laska utworzona ze słów na kartce papieru spełniała znamienicie swoje zadanie. Tak samo jak pochodnia, która zakończyła swoją przydatność przed wrotami domu króla kłamstw i została porzucona przed drzwiami. Rebus nie wiedział już, gdzie się znajduje. Mógł jedynie ufać swojemu czerwonemu, rubinowemu kamieniu, który szeptał do niego słowa wynaturzone, nieistniejące jeszcze w naszych czasach, w naszej rzeczywistości. Słowa wodziły natchnionego aż do niewielkiej przystani, gdzie skały i piasek ustępowały przepastnemu słodkiemu morzu. Aż dziw, iż nie wyrosło tu ani jedno źdźbło trawy i ani jedno drzewo. Podróżnik wyjął kolejną kartkę papieru, napisał łódź z wiosłami i upuścił kartkę na ziemię. Przed Rebusem wykształciła się niewielka łódź z wiosłami. Wszedł do niej i począł wiosłować. Powierzchnia wody nie była zmącona wiatrem. Jedynie łódź swoim płynącym jak ryba cielskiem tworzyła niewielkie fale na jej powierzchni. Podróżnik płynął dość długo, niestrudzenie wiosłując. Nagle przestał, spojrzał w bezkresne morze, dotknął swoimi szponiastymi palcami naszyjnika, po czym wypowiedział następujące słowa. Panta reix ex mortis! Rubin zabrzęczał, rozbrzmiał krzykiem potępionych dusz, po czym zaczął jaśnieć coraz bardziej i bardziej, aż przed łodzią nie pojawiły się świetliste wrota. Były jakby utworzone z materiału błyszczącego, jaśniejącego po tysiąckroć mocniej aniżeli słońce. A przynajmniej tak się wydawało obserwatorowi. Przed bramą pojawiła się istota dziwna, jakby mara nocna. Zamiast głowy posiadała czerwony sześcian unoszący się nad szyją, ręce jakby marmurowe w liczbie czterech.
Witaj, Rebusie natchniony, ozwała się dźwięcznym, anielskim głosem. Witaj, symetrio foremna, odparł podróżnik w granatowym stroju. Zgodnie z umową przynoszę frazę skalaną sprzecznością. Mówiąc to, wyjął z kieszeni płaszcza list. Anioł wziął go do ręki, po czym wsunął do niewielkiej skrzynki wiszącej na bramie. Wrota otworzyły się. Rebus wkroczył do przestronnego korytarza, zakończonego wielką aulą ze sferycznym sklepieniem. Dotarłwszy tam, podróżnik ukląkł przed wejściem do sali tronowej. Musiał czekać. Cisza jednak nie trwała długo, gdyż nagle i bez żadnego ostrzeżenia blask niebiańskiego domu pociemniał. Ściany zrobiły się ciemne, niemalże smoliste. Drzwi do sali tronowej otworzyły się nieznacznie, a z wnętrza wypadła korona władcy, który zapewne już nie żył. Wielka koścista ręka wychynęła zza uchylonych wrót i zachrobotała o metalowe obicie przenikliwym piskiem szponów. Spóźniłeś się, Rebusie, ozwał się gardłowy głos. Przychodzimy jako skaza i rozpacz. Żywimy się natchnieniem. Jesteśmy powrozem dla tych, co tworzą światy, a nasze żebra trzeszczą od prawiecznego głodu. Kim jesteś? Tym, czego się boisz, tym, co przychodzi, nie odstępuje. Jesteśmy zapomnieniem duszy, czarną nicością kotłującej się porażki. Jesteśmy nul, bo chociaż jest nas wielu, jesteśmy jednym i tym samym. Nie masz władzy nade mną, kreaturo. Moje natchnienie nie wygaśnie, moje ręce zmiażdżą ci gardziel, wyrwą żołądek, a umysł poślą na zatracenie. Odważne słowa, jak na tego, co ma umrzeć. Wrota uchyliły się, odsłaniając otchłań nienawistnej czerni, która wylała się wprost na Rebusa. Ten próbował stawiać opór, jednak czarna maź oblepiła go już zupełnie. Czuł, jak uchodzi z niego życie. Po raz ostatni wziął swój rubin do ręki i wyszeptał ostatnie swoje słowa do kamienia. Czarna maź zawyła i zaskrzeczała. Chciała uciec, jednak naszyjnik począł ją wsysać z potęgą godną niejednej czarnej dziury. Nul przybierał coraz więcej przerażających form o wielkich paszczach z potwornymi zębami i oczami. Aż w końcu nie zostało nic z poczwary. Rubin wchłonął całą czerń i przybrał czarną, zatrutą barwę. Rebus odetchnął z ulgą, próbował wstać, lecz był zbyt wyczerpany, by to uczynić. Nikt nie przybiegł mu z pomocą. Rany, jakie zadał mu ów potwór, były dotkliwe i niewidoczne dla oka śmiertelnika.
Niech moje ostatnie tchnienie wyda plon natchnionych, którzy rozpierzchną się po świecie i stworzą wiele olśniewających opowiadań. Niech ich historie zakorzenią się w umysłach młodych ludzi i wydadzą plon. Niech natchnienie będzie im przekazywane i nie wygaśnie aż po kres ludzkości i wszystkich tych, co piszą. I z tymi słowami na ustach umarł, rozpadając się na tysiące kartek, które rozwiał wiatr wydzierający się w świetlistą halę, która straciła blask i rozpadła się w posępną ruinę. Scenariusz Nieprawicz. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.